Siemano. Siemano, z tej strony Fortnite Leon. I dzisiaj robimy vloga. I ogólnie będę mówił o sobie troszkę rzeczy. I też Fabek o sobie troszkę powie. Opowie to.
No. No i ogólnie jest bardzo późna godzina. Tu macie godzinę 53 po północy.
Jest
I ogólnie musimy tak się starać, żeby nas nie przyłapali.
Właśnie.
Że moja mama to pewnie by. Ale mamy sojuszników dobrych.
I moją siostrę. I moją ciocię.
Co tu rysujesz, powiedz nam.
No, nie wiem. Sam narysuję całą stronę. I mamy jeszcze mojego tatę jako sojusznika. Bo nigdy nic nie powiedział mojej mamie, żadnej tajemnicy mojej taty.
Głośniej. Przepraszam, że jak coś tak nas będzie trochę słabo słychać, ale no musimy cicho mówić.
Na następne vlogi będziemy się chować do garderoby.
Tak, się chować, bo jeszcze nie mam Tam jest,
Bo jeszcze nie mam garderoby. Nie ma.
To co to było? Ktoś
Bidon się wypierdol.
Dokładnie ta szklanka albo bidon.
Bidon się wywalił naszych sojuszników.
Dosłownie się bidon. Najgorzej, jak teraz nam wbiją do pokoju, bo to będzie taki przypał. I będzie koniec. Jest taka godzina. Jest bardzo późno. Już jest niedziela. Już jest niedziela. Pisze to niedziela.
Tak, bo już jest
No, bo już jest po północy. Już jest niedziela. My musimy tak co jakiś czas tak <clears throat> właśnie tak dawać, że nic nie widzicie, bo żeby nas było słychać. Tam jest biurko.
A. I patrzcie, pokażę wam, w jakiej pozycji mój kamerzysta stał. Patrzcie, tu siedziałem ja na tym dół, grałem na tym tablecie i Fabian stał za krzesłem i tak nagrywał. I ogólnie twarz. No, twarz będzie na 10 tysięcy subów.
No, nie na 1000, miało być. No, na 10 tysięcy będzie tylko. No, zapraszamy was na odcinki tamte i na shortsy. I polecam.
Polecajcie każdemu. Poproście wszystkich swoich
Czekaj, czekaj, nie odpis. Na razie. Co?
Zaraz wracam.
Dobra, to ja tu przejmuję kanał. Ołówek. Ołówek. Co się stało z tym ołówkiem? Rozwalił ci się ołówek. Czekajcie, bo jest strasznie słabo.
Ołówek mi się wbił.
Strasznie słabo, jakby się ja to może przyjaźnie. O, no jak teraz widać. No, nie potrzebujemy żadnej lampy, patrz, jak chłopie widać, jakby dzień był.
Ej, ej, widzowie, pokażę, pokażę. Zapełniamy dwie pełne takie strony i będzie koniec live'a. Znaczy odcineczka.
No i trochę. Jednak te vlogi będą krótkie, bo jest bardzo późno.
I to.
Ogólnie widzowie, mój tata przed chwilą nawieszył w tym pokoju, to nie. To nie. Chyba to kończymy, bo za chwilę tutaj już przyjdą i będziemy musieli kończyć, więc my kończymy tego vloga na dzisiaj. Pa.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze zaraz, jeszcze chwilkę. Zapełnimy dwie strony. To chwilę cięcie zrobimy. No, za chwilę Leon narysuje jakąś rzecz, będzie koniec.
A to nie będzie tylko jedna rzecz, tylko kilka. Ja ten rysunek. To się domyśla, co to jest.
To nie widać.
To jest Squid Game. To jest pierwsze.
Squid Game.
A wiecie, to jest pierwsze. A ogólnie dzisiaj. Ogólnie dzisiaj. <clears throat> Ogólnie dzisiaj był turniej o 550 robuxów i wiecie co? Ogólnie zająłem trzecie miejsce i nic nie wygrałem.
No to kończymy tego live'a. W sensie nie live'a, tylko vloga.
Muszę coś narysować. Pytałem widzowie.
Pierwsza w nocy.
Pierwsze.
Jeszcze zrobimy jednego shortsa.
To już później. Zawsze później.
No, dobra. Dlatego zaraz. Tutaj XD. Napisałem tutaj X. Napisałem tutaj XD. I minkę tutaj taką. Więc będę wrzucał teraz filmik. Jeszcze nagram jednego shortsa. Bajo.